Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy!
Znajdujemy się właśnie przed zespołem szkół samorządowych w Sułkowicach Bolęcinie i z nami dyrektor, pan Zbigniew Grabowski. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, to co się najbardziej wyróżnia, myślę, tutaj w tle za nami, to właśnie ta kopuła planetarium, które no, teraz zacznie chyba już prężnie funkcjonować. Ta pandemia już powoli ustała. Myślę, że mieszkańcy już mogą w pełni z tego korzystać.
No, mieszkańcy mogą, a przede wszystkim uczniowie. My już korzystamy z tego obserwatorium przez cały ubiegły rok szkolny, no ale niestety pandemia spowodowała to, że nie mogliśmy otworzyć się w pełni na gości spoza naszej szkoły. Ale już jutro, czyli piątek, po kółku astronomicznym od godziny dwudziestej do praktycznie dwudziestej czwartej jesteśmy w obserwatorium i będą cztery grupy. Zaczynamy od szkół andrychowskich, szkoła numer, grupa dziesięciu uczniów z opiekunem ze szkoły numer dwa, cztery i pięć, a o dwudziestej trzeciej tak co godzinę będą się zmieniać, bo tak mniej więcej godzinkę czasu trzeba poświęcić, żeby coś zobaczyć, żeby, żeby się pocieszyć widokiem na żywo jakiejś planety czy innego obiektu. A więc dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, a o dwudziestej trzeciej będziemy gościć studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku z panem Januszem Ślesakiem, zresztą też astronomem, amatorem na czele.
Dobrze, i czy mieszkańcy też mogą jakoś brać udział w tych spotkaniach?
Tak, tak, oczywiście będziemy uruchamiać, ja już mówiłem o tym, stronę, na naszej stronie internetowej taki formularz rejestracyjny, żeby można było jak w kinie zarezerwować sobie miejsce, no bo gdzieś w okolicach dziesięciu do dwunastu osób jednocześnie może przebywać ze względu na pojemność, na, na, na miejsce pod kopułą. No i będzie, będziemy co godzinę po prostu takie grupy rejestrować, można będzie przyjeżdżać. Myślę, że będą to szkoły, ale liczę na to, że również mieszkańcy. No, co piątek chcemy, oczywiście jak nie będzie padało, oczywiście jak będą dobre warunki obserwacyjne, piękne niebo. Co liczę, że tutaj z księdzem proboszczem rozmawiamy i ma załatwić, że w każdy piątek będzie czyste niebo.
Okej. Panie dyrektorze, przebudowa szkoły zakończyła się sukcesem.
Oj.
A otwarcie takie oficjalne w październiku, co wtedy planujecie?
Tak, no otwarcie, już drugie oficjalne otwarcie i mam nadzieję, że nieodwołalnie. ósmego października o godzinie jedenastej część oficjalna, uroczyste otwarcie przebudowanego drugiego piętra obserwatorium astronomicznego. Myślę, że no kilka godzin to potrwa, bo o godzinie szesnastej po południu planujemy kosmiczny piknik, festyn, nie wiem jak to nazwać jeszcze <laughs> ciekawiej, dla wszystkich mieszkańców. Zapraszam wszystkich mieszkańców, oczywiście przede wszystkim naszej miejscowości, ale również z całej gminy. Będzie dużo atrakcji. Będzie oczywiście otwarte obserwatorium, będzie planetarium, mobilne planetarium, w którym będą prowadzone prelekcje i warsztaty. Będzie kilka teleskopów, będzie kilku astronomów zaprzyjaźnionych z zaprzyjaźnionego obserwatorium astronomicznego w Niepołomicach. No myślę, że będzie ciekawie. Nie będę zdradzał wszystkich atrakcji. Przyjedźcie, zobaczycie. Będzie, będzie prawie jak na Gwiezdnych Wojnach.
<laughs> Okej. A my będziemy Was oczywiście informować na bieżąco, co będzie się tutaj działo. No i cóż, zapraszamy jutro, w piątek.
Tak, zapraszamy jutro w piątek, choć tak jak powiedziałem, jutro już mamy grupy, już mamy komplet.
Komplet.
Jeżeli by przyjechała jedna osoba, to oczywiście jako tamta dwunasta czy trzynasta zmieści się w grupie, nie ma problemu, natomiast gdyby to była już większa grupa, no to wtedy, wtedy raczej nie. No trzeba się, trzeba się będzie umawiać.
Okej, czyli zapisujcie się i będziecie mogli podziwiać tutaj niebo w planetarium, które jest naprawdę bardzo zaawansowane. Zresztą pokazywaliśmy Wam nieraz w naszych materiałach.
Tak, zapraszamy, zapraszamy na festyn. Na festynie będziemy zbierać na teleskop słoneczny profesjonalny, więc liczę na tłumy, które będą chciały przyłożyć oko do okularu prawdziwego teleskopu słonecznego, no i naszych teleskopów w nocy będziemy długo, długo, tak żeby, żeby właśnie piątkowe wtedy też ósmego października nocne, piękne niebo, w co wierzę, obserwować obiekty na nim znajdujące się.